굴도 있어요, 굴.
여기 뭐
대파 살까?
대파? 어.
안
Dzień dobry wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was na koreański targ z warzywami, owocami, z rybami i tak dalej. Zobaczymy, jak taki targ wygląda, bo z mężem znaleźliśmy jeden taki duży targ u nas w mieście, jeden z wielu, więc dzisiaj sobie tam pojedziemy i postanowiłam, że zabiorę, w sumie zabierzemy Was ze sobą, więc oglądajcie dalej. Właśnie jesteśmy w drodze do samochodu i będziemy jechać na koreański targ. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że minus takiego targu jest taki, że trzeba mieć gotówkę. Kartą się nie da zapłacić. Jedynie czasem sprzedawcy mają na karteczce zapisany numer rachunku bankowego, gdzie można zrobić przelew, ale w większości trzeba mieć gotówkę, więc my też ją mamy. W sumie ja zawsze mam jakąś gotówkę przy sobie, bo to wiadomo, karta czasem może odrzucić, może być problem. 우리 어디 가요?
농수산물 센터 가요.
이제 어떻게 활용이 되는지 제가 실험을 좀 준비했는데요. 이 정상적인 혈관 같은 경우는 지금 보시는 것처럼
네, 제가 먹고 있기 때문에. 네.
아, 드시고 계시나?
네네네, 저도 먹고 있습니다.
아.
B, B G tired thing.
Jesteśmy na miejscu, zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. To jest bardzo duży targ, jeden w sumie taki z większych targów u nas w mieście, więc super, że takie miejsce jest. A więc zobaczymy.
와우.
Mm.
와.
몰라요.
이거 봐.
음.
굴도 있다, 굴. 굴도 있어요, 굴.
알쓰레기 세종에 들어가시면 샤브샤브 세종에.
비싸.
여기 뭐 있어?
세 팩에, 세 팩에 만 원.
음.
반찬 세 팩. 음.
음.
너무 좋나? 음. 어, 그래? 못 들었네.
문어 이만 원. 새우 이거 삶아 먹을까? 아주 새우 좋아요?
Bełtła.
이제 새우 사서
Tutaj mamy zestaw do zupki Meungtang za pięć tysięcy wonów.
대파가 이거 샀어요.
I właśnie taki jeden zestaw sobie wzięliśmy i zjemy na e, obiad.
연어도 있네, 연어.
어서 오셔.
대파 살까?
Chyba?
예, 대파 천 원.
O.
예, 시금치 다듬을 것도 없이 좋아, 사장님. 어떤 걸로 드릴까요?
O, broccoli 하나
브로콜리? 몇 단, 요거 몇 단이니까.
브로콜리 하나 하고요.
대파는. 봉지로 해도 좋아, 이거.
대파 하나 하고,
Depa za tysiąc wonów, broccoli też za tysiąc wonów, jedna sztuka.
브로콜리, 예. 감자.
감자는 요런 거. 네, 어서 오세요. 오천 원.
감자 어떤, 이거, 이거.
감자 참 좋아. 깨끗한 것도. 얘도 좋고, 다 좋아.
어떤 거? 이거, 이거.
Mhm.
요거 하얀 거?
이거, 이거. 이거, 이거.
응.
Półtora kilo ziemniaczków za pięć tysięcy.
호박, 호박 있나? 배추가 싸네요, 이거.
Da właśnie targowisko z warzywkami.
이거는 이거 생긴
Czokpa za tysiąc wonów i to jest taki koreański szczypiorek.
과일 뭐가 맛있나? 그런데? 이거 살까?
맛있어요? 좋아요?
Igor. Mm.
음, 네.
하나 드려요? 하나 마음대로 골라요.
천 원이고.
네.
이거?
Mhm.
육천 원짜리 하나 주세요.
Zakupki porobione, więc teraz będziemy wracać do domu. W domu wam dokładniej a, pokażę, co zakupiliśmy z warzyw, z owoców. A, i powiem wam y, cenę tych wszystkich rzeczy.
오만 원.
A, I zobaczymy, co będzie się później działo w tym vlogu.
한 이만 원 산 것 같은데?
Jesteśmy już w domu, więc pokażę wam nasze zakupy i przy okazji też wam powiem ceny poszczególnych produktów. Mamy zestaw na zupę Meungtang, która kosztowała pięć tysięcy wonów. A tutaj mamy tutaj mamy a małże.
Kul, to jest, się nazywa po koreańsku i one też kosztowały pięć tysięcy wonów. Tu mamy dwadzieścia sztuk, tu mamy dwadzieścia sztuk yy, krewetek za dziesięć tysięcy wonów. Z owoców kupiliśmy, teraz to podnieść trzeba, karton, tutaj są trzy kiście winogron, to są winogrona Shine Muscat i one kosztowały piętnaście tysięcy wonów. I tutaj jest, i tutaj jest dwa kilo, więc będzie co jeść. Następnie też z owoców taka duża kiść bananów za sześć, za sześć tysięcy wonów. I już wam pokazuję e, warzywa. Półtora kilo ziemniaczków za pięć tysięcy won. Dwa kilo, dwa kilo albo półtora kilo cebuli za trzy tysiące won. Słodkie ziemniaki półtora kilo też za pięć tysięcy won. Tu jest taki koreański szczypiorek za trzy tysiące wonów, taka duża wiązka, nie wiem jak to nazwać. I na koniec i na koniec tepa, to jest jakby koreańska zielona cebulka za tysiąc wonów. A i jeszcze o jednej rzeczy bym zapomniała. Taki malutki brokolik za tysiąc wonów sztuka. Więc a, takie były to nasze zakupy dzisiejsze na targu. Ja jestem bardzo zadowolona, zwłaszcza z warzyw i owoców, bo, a, bo tego nigdy w domu za wiele, więc tak.
일기 맞아요.
Właśnie całą naszą trójką idziemy do e, supermarketu, który się niedawno otworzył. Zobaczymy, co jest ciekawego i przy okazji a, pokażę wam, a, jakie są tam ceny warzyw i owoców. I będziecie mogli sobie porównać, czy na targu, którym byliśmy, było taniej, czy drożej. My idziemy tam do marketu, właśnie na zakupy. Ten market otworzył się w sumie niedawno, więc też może być dużo ludzi, ale zobaczymy.
아빠 거요.
Mm, apa?
아빠 저기요. 저기야. 아빠. 이렇게 떠요. 이 저기가
뭐?
Zakupy zrobione, więc teraz można troszkę się pobawić.
조심.
No idź! Papa!
빠빠이.
Jasmine, papa!
빠빠이.